Cześć, Tomek z Top Hi-Fi z tej strony. Dziś porozmawiamy sobie po raz kolejny o gramofonach. Dokładniej o tym, czy podłączenie głośników aktywnych do gramofonu ma sens. Wielu z Was, szczególnie młodszych osób, wchodzi dopiero w świat winyli, ale nie od razu chce bawić się w złożone, czasem skomplikowane systemy audio. Raz, że trzeba na taki system mieć miejsce, a dwa, że też odpowiednio więcej kosztuje. Jeśli więc szukacie prostszych rozwiązań i zastanawiacie się, czy podłączenie głośników aktywnych do gramofonu to dobry pomysł, zostańcie ze mną. Wzrost popularności gramofonów w ostatnich latach to nie przypadek. Od dłuższego czasu obserwujemy, że winyl ponownie wraca na salony. Producenci też nie zaniedbują tej kategorii, wprowadzając coraz to wygodniejsze rozwiązania. Nie tylko w samych gramofonach, ale też w głośnikach. Obecnie większość osób zaczynających przygodę z winylem, zwłaszcza tych młodszych, nie chce od samego początku angażować się w ustawianie rozbudowanych zestawów stereo. I ja to w pełni rozumiem, bo jeśli nie mamy pewności, czy coś jest dla nas, to nie ma sensu od razu iść w to na 100%. I dlatego właśnie gramofon w połączeniu z głośnikami aktywnymi staje się bardzo kuszącą opcją. Głośniki aktywne są wygodne, mają wbudowany wzmacniacz, niektóre mają nawet wbudowany przedwzmacniacz gramofonowy, więc nie musimy się martwić o dodatkowy sprzęt. Do tego dzisiejsze modele aktywne dają też naprawdę przyzwoity dźwięk. Z czystym sumieniem to mówię. Dźwięk, który może być w zupełności wystarczający dla większości zastosowań domowych. Jakie będą zalety i wady takiego rozwiązania? Zacznijmy od plusów. Przede wszystkim prostota. Bez dodatkowych wzmacniaczy czy kabli wystarczy podłączyć gramofon do głośników aktywnych i gotowe. Drugim argumentem będzie kompaktowość. Mniejsze urządzenia, mniej sprzętu, więc oszczędzamy miejsce. Następnym argumentem będzie łatwość instalacji. Podłączamy głośniki do gramofonu i tyle. Interesuje nas w zasadzie tylko kabel łączący jedno z drugim i zasilanie. Także warto wspomnieć o mobilności. Taki zestaw możemy łatwo przenieść, zrobić sobie przemeblowanie w domu i bez problemu ustawimy to na dowolnej półce czy biurku. Kolejnym, niewątpliwie jednym z ważniejszych plusów będzie cena. Wejście w świat winyli z takim zestawem będzie z reguły sporo tańsze od tradycyjnego dużego zestawu. No okej, ale jakie znowu będą minusy takiej konfiguracji? Przede wszystkim brak personalizacji. Z głośnikami aktywnymi Nie będziecie mogli dostosować zestawu do własnych preferencji, tak jak w przypadku tradycyjnego systemu stereo. Rozwijając tą myśl, chodzi o możliwość wymiany poszczególnych komponentów zestawu, czyli jak nam się znudzi wzmacniacz albo chcemy zmienić sobie dźwięk, to wymieniamy sam wzmacniacz. Tutaj musimy wymienić całość. Następną wadą może być ograniczona moc. Choć głośniki aktywne świetnie się sprawdzają w domowych warunkach, nie każdy zestaw będzie odpowiedni do większych przestrzeni. Jakie więc mamy opcje? Pierwszą opcją będzie setup bezprzewodowy. Możemy skorzystać tutaj z Bluetootha, z Wi-Fi, co da nam wygodę, minimalizm. No i to by było tyle z zalet. Winyle kochamy za charakter dźwięku analogowego. Tutaj jest on konwertowany na cyfrowy. Oczywiście winylowe szumy i trzaski tam zostaną, ale nie będzie to już ten sam dźwięk. To rozwiązanie jest dla ludzi raczej mało wymagających w kwestii brzmienia, a bardziej ceniących sobie wygodę i minimalizm. Przykładem takich setupów może być Yamaha i model gramofonu Vinyl 500 z systemem MusicCast z firmy House of Marley, gramofon Stir It Up z głośnikami Get Together. Taki zestaw od Marleya pięknie się ze sobą komponuje, to drewniane bambusowe wykończenie robi robotę i jest całkiem ekologiczne. Drugą opcją jest gramofon z preampem, czyli z przedwzmacniaczem gramofonowym wbudowanym, plus do tego jakiekolwiek głośniki aktywne z wejściem analogowym. Z gramofonu wychodzimy kabelkiem do naszych kolumn aktywnych. Tutaj działa przedwzmacniacz, więc analogicznie tutaj musi być tylko wejście liniowe. Przykładem będą te Audio Pro A28, które tutaj na tylnym panelu mają właśnie gniazdo RCA liniowe. Jedna kolumna, czyli ta, którą właśnie trzymam, jest kolumną aktywną. Mamy tutaj wzmacniacz i wszystkie wejścia. Druga kolumna jest kolumną pasywną, więc łączymy je kablem głośnikowym. Trzecią opcją będzie wykorzystanie kolumn aktywnych z wbudowanym preampem gramofonowym. Doskonałym przykładem będzie model ConneX od Elaca. Nie mam go przy sobie, ale właśnie na ekranie go widzicie. Jak wspomniałem, mają one wbudowany przedwzmacniacz gramofonowy, więc podłączamy do nich w zasadzie każdy możliwy gramofon, który jest dostępny na rynku i ma wkładkę MM. Bez względu na to, czy ma on wbudowany przedwzmacniacz, czy nie. Przechodząc do podsumowania. Gramofon z głośnikami aktywnymi to świetne rozwiązanie, jeśli szukacie prostoty, oszczędności miejsca i chcecie wejść w świat winyli, nie inwestując od razu w skomplikowany system audio. Jeśli więc nie macie dużo przestrzeni, ale chcecie poczuć ten klimat płyt winylowych i dodatkowo zależy Wam na mobilności i łatwości użytkowania, to połączenie gramofonu z głośnikami aktywnymi będzie genialnym pomysłem. Jeśli mieliście doświadczenia z gramofonami i głośnikami aktywnymi, Podzielcie się nimi w komentarzach. A jeśli podobał Wam się ten film, to pamiętajcie koniecznie o subskrypcji i łapce w górę. Wpadajcie również do strefy wiedzy na stronie tophifi.pl. Znajdziecie tam najróżniejsze nowinki ze świata audio-wideo. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!